Cześć! Dzisiaj porównamy sobie dwie nakamerowe lampy. Źródłem światła w tych lampach są małe diody L E D o temperaturze pięć tysięcy pięćset kelwinów. Jest to lampa C N czterdzieści osiem H i C N sto dwadzieścia sześć. Zapraszam do mojej recenzji. Lampa C N czterdzieści osiem H wyposażona jest w czterdzieści osiem diod. Zasilana przy pomocy akumulatorów typu A A. W skład zestawu wchodzą również filtry matowy, pomarańczowy i różowy. Ja najczęściej używam filtra matowego, ponieważ przy filtrze pomarańczowym i różowym ciężko jest ustawić balans bieli. Baterie do lampy zakładane są od tyłu. Lampa uruchamiana jest poprzez przesunięcie przyciska znajdującego się z tyłu lampy. Lampa dysponuje mocą około dwudziestu pięciu watów. Lampa C N sto dwadzieścia sześć ma sto dwadzieścia sześć diod. Dysponuje mocą około sześćdziesięciu watów. Gabarytowo jest dwa razy większa od lampy czterdzieści osiem H. Do zasilania można używać akumulatorów Sony N P. W skład zestawu również wchodzą te same filtry, które były dodawane do lampy czterdzieści osiem H. Jak zwykle zakładam filtr matowy. Lampę C N sto dwadzieścia sześć można zasilać również przy pomocy baterii typu A A. Mieści się tu sześć baterii. Ja używam baterii Sony N P, ponieważ wystarcza ona na dużo dłużej niż baterie A A. Lampa uruchamiana jest poprzez przekręcenie pokrętła znajdującego się z boku. Za pomocą tego pokrętła możemy również regulować moc lampy.
Jak widzimy na załączonym obrazku, lampa C N sto dwadzieścia sześć świeci dużo mocniej od lampy C N czterdzieści osiem. Jedną z bardzo ważnych rzeczy, o której jeszcze nie powiedziałem, w lampie C N sto dwadzieścia sześć możemy sprawdzić poziom zużycia baterii. Sprawdzamy to za pomocą przycisku oznaczonego napisem test. Lampa C N sto dwadzieścia sześć jest dużo lepsza od lampy C N czterdzieści osiem. Opłaca się wydać na nią dwa razy więcej pieniędzy. Jeżeli macie jakieś pytania do mojej recenzji, piszcie w komentarzach pod spodem. Dzięki za oglądanie.